Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Nie wiem, dzisiaj w tym odcineczku będziemy sobie zwiedzać miejscóweczkę na Yalahar. Sprawdzę w ogóle, jakie tu się ekspy kręci, lociki. Paka jeszcze nie aktywuję, no ale wiecie, nowy projekt powstaje. Niedługo będzie hiper mega har, kapucynem będę grał i tak postanowiłem grać od zerowego do setnego levela kapucynem. Zobaczę, jak się nim będzie grało. Na razie takie postanowienia. Har już jest zrobiony, już konkretny level ma. I będą mega mroczne solóweczki mnichem. Mnichem kapucynem, bo on naprawdę fajne ma ataczki. No na razie tak jeszcze do końca nie sprawdziłem jakie. Ale myślę, że fajne. Bo na razie na małym levelu to nie widać, jakie tam ma ataki. Na wyższym będzie, będą na pewno jakieś lepsze zaklęcia. No i wiadomo, i trzeba mieć paka. Ale niedługo myślę już aktywować, może trochę trzeba pomucić. A tu widzicie, jaka miejscóweczka jest to. Jakieś ekspiki się kręci, jakieś lociki. Bo dawno tu nie byłem, a tu lecą te z Braindeadów te. Takie dużo warte itemy. No i sobie je pozbieram, bo one będą potrzebne. One dla paladyna są właśnie potrzebne do takich tych, żeby zaczarować zbroję. No, tutaj taka spokojna miejscóweczka, ale akurat można sobie pochodzić, ponawalać z Royal Starów. Mały waścik na Royal Starach jest, bo co ja tam? Hajsu nie idzie dużo, a trzeba trochę podzbierać. Na nowy projekt trzeba zbierać tibijski. O, Braindead dziki, no one to są właśnie więcej mogliby ich dać, bo trochę ich za mało, to banshee marna, bo to chodzisz, nic z niej ciekawego nie spada, same jakieś shity. Rzadko kiedy tam coś ciekawego spadnie. No ale trochę hajsu już namuciłem. Ja to zbieram ogólnie co się da. Może za dużo miksturek przy sobie noszę, bo tyle towaru nie mogę nabrać, lecika za długo, za dużo nie mogę wziąć. Muszę chyba mniej potków nosić, no, za dużo jednak jest. No i tu widzicie, tak sobie latam po miejscóweczce. Hiciorki konkretne walę, no bo mam dobre, dobrą zbroję. Dodaję dysta. Czapka też dodaje dysta, no i wiadomo, no jest pociśnięcie. Sami zresztą widzicie, podobno jak ze strzału pociśnięcie. A malutki waścik, bo za grosze się kupuje. Na markecie swego czasu, jak miałem paka, to kup... za grosze kupowałem. Teraz to nawet nie wiem, po ile te Royal Starki, ale ich tyle mam, że mi ich starczy i starczy. Bo one tak szybko nie idą. Jak chciały. O.
Ale mi komp głośno działa. Naprawiłem go, coś tam robiłem, naprawiłem, ale coś mi teraz głośno działa, nie wiem czemu. Może grafa zaczęła dobrze działać i dlatego tak głośno szumi. O. Ale teraz przynajmniej się nie przycina. Teraz normalnie działa. Tego tu mogę o konkretne solóweczki robić. I spróbuję właśnie zacząć grać z tym mnichem. Fajnie już go nazwałem. Niedługo się dowiecie. No dobra. To ja tu kończę odcineczek. Kto ciekawy, zobaczy do końca, zobaczycie, ile hajsiku naczochrałem, ale patrzcie, nie jest źle jak na razie. Jak na razie farci mi, co? Tyle hajsiku. Będzie jeszcze lepiej. Tutaj takie... Tutaj można trochę sobie zarobić, no. Wiadomo, że nie zarobię tyle, co na kultach, bo na kultach to najlepszy zarobek jest właśnie na, fa na faku. Ale nie ma co tam wlatać w jedne miejscóweczki cały czas tam, o. Tutaj przynajmniej exp jest lepszy. No dobra, to trzymajcie się, cześć!